Thank you. Dzień dobry, witamy, kolejny dzień mamy. Saigon, dzieje się, a u nas co? Śniadanie. Chyba najlepiej zjeść w Saigonie to tak, żeby po prostu wyjść i pójść gdzieś przed siebie, w prawo, w lewo, jakimiś uliczkami i na pewno coś ciekawego znajdziemy. Teraz sobie chodząc tutaj tymi uliczkami znaleźliśmy lokalną knajpkę. Tak to tam mniej więcej wygląda. A tak wygląda nasz stół. I serwują nam taką zupkę. Mamy jakieś jajka przepiórcze, shrimpy, jakieś mięsko, nudle, herbatkę, wszystko zaserwowali, jakieś sosiki. Lucy jest atakowana przez różnego rodzaju insekty, komary, a mnie jeszcze tu nic nie ugryzło. A Lucy już ma całą nogę pogryzioną. A potem po śniadanku kawka, no. Nowy rok już minął, już trochę więcej rzeczy się otwiera, także już trochę będzie inaczej. Dziwnie się tak je trochę czasami w Wietnamie, bo te całe jedzenie jest na wysokości poniżej twojego kolana. To jak dla mnie, to ja muszę się prawie schylać, tak wiecie, że aż nogi są przyłożone do tego, do brzucha. Dziwna taka trochę pozycja do jedzenia, <laughs> ale no co zrobić to? Jak mam inaczej to zjeść przy tych krzesełkach i stoliku? Oh my god. You make so full. That's easy to grab.
Ah, I forget.
You got, you don't want spicy?
Spice, I already put.
No.
Ah,
Cały czas jakieś muszki <laughs> tutaj latają, ale spoko. Dobra, bo nie mam naprawdę gdzie jak postawić te kamery. Trzeba się skupić na jedzenku. Widzimy się na kawce. O, i kolejne świetne jedzenie za nami. Żołądki pełne, człowiek od razu ucieszony, chce się żyć, chce się chodzić dalej. No i co? A teraz kawka. Kawka gdzieś widzieliśmy już na rogu. Była pełna Wietnamców, więc od razu idziemy już tam zobaczyć. Co jest też dla mnie takie właśnie ciekawe, bo już jesteśmy tu praktycznie tydzień i cały czas jemy w jakichś innych miejscach i cały czas jest bardzo smacznie i nie musimy wracać do jakiegoś jednego i takiego samego lokalu. Chociaż tam po drugiej stronie mostu jest taki szuszu, który naprawdę można tam wracać cały czas, ale jak tylko się przejdziesz prosto, w prawo, w lewo, na pewno znajdziesz od groma fajnych lokalnych miejscówek i każde miejsce smakuje inaczej. Każda zupa jest inaczej jakoś robiona, niby jest to samo, a zupełnie inaczej smakuje. No jest świetne w ogóle. Nie ma to jak chłodzonko w kawiarni, elegancko. How you like this cafe?
I really like the table. And it's hot.
O, i już jedna kawa suła wjechała. Wygląda naprawdę fajowo. <laughs> Jaka łyżeczka. <laughs> A ja czekam na swoją kawę Trung. To 43 minutes.
Wow, this one is very
Really?
more sweet and more strong than yesterday. Because I always order the same. Yeah, that.
Oh, seriously, but this coffee here, when you wanna drink it, directly wake you up. This is what my was imagination about coffee, I think so. Because in Europe, I don't know, the coffee, it was something like sweet milk with a coffee flavor, you know. I didn't get it, why they drink this, you know. But here I just take a sip and directly I can feel like my eyes open, like, ooh. <laughs> So it's really.
That's why these Italian people drink espresso.
Mm-hmm. Also, as a one sip, yeah.
In the empty stomach, drink the espresso first and eat some croissant.
No. No, but for me, just this Italian coffee is like too bitter. It's not sweet.
So, yeah.
It's make me little uncomfortable to drink. And if you wanna taste, you have to put a lot of sugar in this one.
You have to use to
Yeah, so I don't like that. Coffee has to give you the shot, not sugar, yeah?
punch your brain.
Yeah. <laughs>
I was said to you, hey, here the coffee culture is very practical. Not much people consuming this coffee culture as a sort of exclusive. But everybody can do it. Everybody, doesn't matter you're old, young. But to be honest, in Korea, still old people don't go to some fancy coffee place.
What is the difference what I see in Korea and Vietnam about coffee? They just grab this coffee and go. They don't have time. And this all coffee, if you wanna sit, they are fancy and expensive. Most of the time, yeah.
Yeah, so they can make a photo, enjoy your time.
Yeah. Yeah. Here it's more like, see, like they really sit in this cafe, yeah? It's not easy to see some takeaway coffee or something, yeah?
At all, I never see some takeaway.
Yeah, yeah.
Only in the 7-Eleven.
Yeah, no, of course we can find some Starbucks or some Vietnamese company who run it, but you don't see on the screen like they're walking with a cup of coffee, yeah? But in Korea, almost everybody walk with a cup of coffee. Oh, this is like some Italian.
Ah, with the egg.
Ah. <laughs>
Ah. <laughs> I forget about the egg.
Oh.
Okay, you have to shake it.
O, zobaczcie, jaką tu kawę mi przyniosła. W małej takiej filiżaneczce kawa jest i kawa jest włożona do gorącej wody. No to aż parzy po prostu. I have to shake it this?
Yeah, like Kugel Mugel.
Mmm. Mogę. It's crazy and this water keeping her hot, eh?
So this smell doesn't come in, I think so.
Ah, okay.
Dobra, teraz chyba się przygotujemy na naprawdę moc. <laughs> Oh my god.
Is this Kugel Mugel coffee?
Yeah, it is. That is awesome.
She know how to make coffee.
Yeah. <laughs>
What it tastes like with the liquor, no?
Yeah. But it's just eggs because this egg yolk, yeah, give this flavor.
Mm. Ah.
That's why she was shaking this egg yolk there. I was curious why she doing it. <laughs> She make for the coffee, okay.
I think so. She is with the smiling because we didn't even know it's the egg coffee.
Okay.
<laughs> We just ordered and I was realized after seeing, nah, egg coffee.
No, I am. Oh, they understand. <laughs> This is my first hot coffee here. Huh?
Yeah, Saigon, yeah.
Yeah. Zawsze pijemy z lodem na zimno, zimno, a to pierwsza taka, też myślałem, że będzie na zimno, bo jak zamawialiśmy to z lodem, ona tak, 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 a to jednak tej się nie da z lodem, bo to na gorąco. O, żyć nie umierać. Yes, but I think so. This district one, it's more dangerous for pickpockets and thieves than here.
Yeah, there's all people who wanna doing something, they're going there to cheating.
Yeah, they go. Yeah, exactly. Because there is this combination of all these tourists, and there is the opportunity for them, not here.
Yeah.
Because here they are recognized by locals.
Of course, of course.
So it's more comfy here. Even it's look more wild and dangerous, but actually it's more comfy here, yeah?
Mm-hmm. Not much people realize or couldn't handle this.
Yeah, because they have also thinking, if there it's so dangerous still, so how it is here, yeah?
How is it?
But actually it's opposite. <laughs> No.
Like Serbia. If everybody thinking if you go to the Serbia alone, something gonna happen, especially as a Asian. But nobody cares. It's all people who wanna doing something, they already in some abroad.
No. <laughs>
And Serbia was actually very, they're having some good nightlife and it was good.
No. No, because you can even see, in this city center it's more beggars or more on the streets than here, yeah? O, Matis. Kawka wypita, można wracać, poleżeć, poodpoczywać, poskładać jakiś film, żeby był, żeby można było coś wstawić sobie pamiątkę. A tak poza tym już nam się nie chciało siedzieć na tej biednej ulicy. Chłopie, tam same jakieś tylko Porsche jeździ, jakieś Maybachy, Mercedesy. Już nam się znudziło po prostu. Bida jak nic. Bida taka trzeszczy, że koniec świata po prostu. Idziemy gdzieś w jakąś bogatszą dzielnicę, bo Huh? We go in some more rich area because there is so pure, so only Porsche riding Mercedes.
Oh yeah, let's go for some Lamborghini.
Nie. <laughs> Ja chcę siedzieć na jakiejś dzielnicy, gdzie są Ferrari i Lamborghini jeżdżą, a nie jakieś tam Porszaki, no, różowe, żółte i w różnych kolorach. Dobra. No cóż, piękna, ładna pogoda, ale już jesteśmy tu prawie tydzień czasu, 6 dni, więc czas zrobić pranie. Niby mamy pralkę w tym, w pokoju, znaczy w pokoju, w tym studio, ale kurde, jak otworzyliśmy, to troszkę zaśmierdziało z tej pralki. Dawno jej nikt nie używał, więc doszliśmy do wniosku, że my też nie będziemy jej używać. A pralnia tu nie będzie droga, widzieliśmy gdzieś tu niedaleko, więc idziemy ją znaleźć znowu i po prostu damy plecak i wypiorą nam rzeczy i tyle, i zobaczymy, jak to działa, bo to po prostu boimy się używać tej pralki, co mamy tam. No dobra, znaleźliśmy jakąś pralnię, ale po prostu jest zamknięta teraz. Jesteśmy zdecydowanie za wcześnie. Musimy chyba gdzieś pochodzić, poszukać. Pralni nie znaleźliśmy. Wszystko pozamykane. Więc postanowiliśmy w ogóle zamówić sobie kawę. Znaleźliśmy tutaj za rogiem jakieś takie uliczki. Najlepsze jest w tym, że nikt nie mówi po angielsku. Trzeba było na palcu tłumaczyć, co chcemy pokazywać, bo menu też nie mieli. <laughs> Po prostu kawa, kawa i tam się pytają jaka i w ogóle, ale nie dało się nic w ogóle wytłumaczyć. No. Oj, thank you.
Come on.
O.
Nice jasmine.
Nie, jak ta kawa jest podana, zobaczcie, w takim kuflu.
Now everybody gonna watch what you gonna do.
Nie.
Nice.
Nie. Spróbujmy, co oni nam tutaj ciekawego dali.
Very good.
Very good, eh? Jeśli chodzi o kawę, to są mistrzowie w ogóle chyba świata. Jeszcze dużo rzeczy muszę zobaczyć na świecie, ale no chyba nie ma lepszej jak na razie dla mnie kawy, jak taką, jaką mają w Wietnamie. Jest po prostu przesmaczna. A zwłaszcza jak się szuka właśnie takie dzikie miejsca, gdzie jest od groma tych Wietnamców, to te kawy są lux. They know how to roasting, eh?
And brewing. Yeah, in Poland, so many Vietnamese people living, but nobody opens some Vietnamese style coffee.
Maybe they are, I don't know.
Or just I couldn't find it. It's impossible. They like coffee so much, and even restaurant they have a lot, but
Yeah. But you see, in Poland we drink hot coffee. We don't drink that ice, I don't know.
and then nobody orders some coffee.
No, maybe. But I think so they also sell some food because there are some salt, garlic, everything.
Or it's for the private.
Yeah? About the coffee also they don't have menu.
Or hmm?
About coffee they also don't have menu.
They don't have menu at all?
They just ask which one. <laughs>
<laughs> Okay. Oh, and suddenly restaurant show up behind you.
They start opening.
Yeah. But they did see, if you see the coffee, the only guys sitting.
Yeah.
The women, they are busy to work.
They have to work. Huh?
Uh-huh.
And if you want some girls on the coffee, you have to go to some fancy cafe, yes?
Ah, yeah, for very young girls, yes, who want some good photo.
Yeah. But it is, even it's such a big town with so much tourists, they are surprising to see tourists here. They already know that they are there, tourists. They're not coming here.
I hear the Mexico is similar.
Yeah?
Mexico also having some zone for the tourists, and tourists almost only stay there.
No co, kolejna kawa zaliczona, doświadczenie nie do opisania, <laughs> bo co mogę powiedzieć, no świetna atmosfera, świetna kawa, spokojne życie, no fajnie tutaj, no jak patrzy się na nich, to tak naprawdę, no co, wyglądają na szczęśliwych ludzi, nie? Pełnych radości, nie widać w nich jakiegoś smutku czy żalu, tylko cieszą się, śmieją w ogóle. Czasami jest ciekawe, jak na to tak siedzisz obok i oni gadają między sobą, to nie wiem, czy oni są pijani i krzyczą do siebie, czy po prostu tak werbalnie głośno mówią między sobą. Nie mam pojęcia. Czasami... O. Dobra, my idziemy się schować do pokoju, bo jest po prostu za gorąco na razie. Myśleliśmy, że zrobimy pranie, ale zamknięte. Idziemy, poczekamy do tej piątej, szóstej i dopiero wtedy sobie wyjdziemy coś zjeść, by nawet się jeść nie chce w taką gorącą pogodę tak naprawdę. Dobra, po drodze znaleźliśmy jakiegoś street fooda. Weźmiemy sobie spring rollsy. Bo tak naprawdę widzimy tu naprawdę dużo ludzi się zatrzymuje skuterami i od nich kupuje. Więc podejrzewamy, że są bardzo smaczne. Więc i my sobie też kupimy.
Này tao mua 50 chị ăn nha.
Okay, we get some snack, but you see how he wearing. He doesn't look like pure. Gold chain, you know.
I think so. These young people like to.
Yeah. Speak very clearly English, wearing good, you know.
Yeah,
It just look like some pure food, but they are busy. He don't stop even for 1 second, no? All the time somebody coming, no?
all the time.
And buying. Yeah.
Nie wiem, pewnie się nabijają z nas lokalesi, bo bardzo często coś tam gadają po tym swoim wietnamsku. A może po prostu życzą nam dobrze i się cieszą. Tego się nie wiem i nie dowiem. Mały wypadek, rowerzysta zderzył się ze skuterkiem. Ale widzisz, powstawali i pojechali. Nobody call police or something. They just stand up. Ok, let's. <laughs> Dobra, my idziemy jeszcze raz do naszej pralni. Liczymy na to, że teraz już jest otwarta w tych godzinach. Odpoczęliśmy sobie w domku, ja to w ogóle zasnęłem. Widzicie, dwie kawy wypiłem i zasnęłem. I potem idziemy zjeść ryż. Bo ponoć ten region jest bardzo popularny z takiej jakiejś tam potrawy z ryżem. Potem pójdziemy do tej restauracji ją. Zobaczymy, czy nam się uda znaleźć. Hello. I hope so also they open.
Oh, they call.
Okay. No niestety, dzisiaj pralnia zamknięta. To sobie nie popierzemy. Dobra, lecimy coś zjeść.
It's here.
Yeah.
That's fine. We are here.
So we have to go there with this street and... Okay, so we're gonna go left on the end, so because later it start be maze, yeah?
Yeah.
So we're gonna be lost.
Mm-hmm.
Okay, we can pass here. See? O, wietnamskie uliczki. And directly here tourists, eh?
Oh,
<laughs>
so we can buy some fruit here?
We can. They are fresh, all wet, they just take out from the fridge, eh?
Ah, I can see this. How to choosing actually?
Just like this, no, with the finger.
Okay, I wanna take this.
<laughs> Wybieramy warzywa. Nie wiem, jak to zrobić, ale...
Rồi mấy cái rồi. Rồi đây này lại mang này, mang.
I think so you have to buy few of them. Not...
Okay, I don't even know how to buy.
Me too, not just choosing we're gonna put.
Some minimum amount.
Or they just see anyway you're gonna buy. You don't know.
Oh, kilo maybe.
Aha. Ah, maybe, maybe.
Mm-hmm.
Can I buy 1 kilo? Too small? Ah, then I'm gonna take it.
Okay.
À, tu kilo cũng được, cũng được, cũng được.
It's okay. <laughs>
<laughs>
Yeah, also.
Maybe it's so small, so you have to buy two, because when she hear one, it's like they start laughing, you know?
<laughs> Maybe they. And
Nobody buying one. <laughs> So anyway, we have to go back, bring this back and the bag, and then we can go and eat, yeah?
I think so, yes, yeah. Because I also want to.
No, soon gonna be 10 kilo my <laughs> buzinek.
Oh, one way.
No i co? No i kupiliśmy sobie owoców.
Too much.
Zobaczcie to. Mamy tu jakieś, nie wiem, 3, 6, 9, 12 kg owoców. Mango, jakieś tam, nie wiem co nawet. Nie, nawet nie wiem, jak się te owoce nazywają. Najlepsze, że Lucy chciała kupić po jednym. Jeden trochę tego, trochę tego, spróbować. A już wrzucają nam, już widać, że wrzucają. Dobra, dobra, spoko, spoko, wrzuca, wrzuca. Już mówimy, że dosyć, dosyć, już nie damy rady, bo to dużo już tego jest. Jest tu chyba 3 siatki po 3 kg. Że wystarczy. On mówi, to jeszcze mango, mango. A mówię, nie, bo to ciężkie, tam próbujemy się dogadać. On mówi, że 1 kilo mango to nie jest ciężkie, dorzucimy. No i wyszło 3,5 kilo mango, dorzucił jeszcze. Skasowali nas tam 1 400 000 <laughs> za te owoce i wszystko pozałatwiane po prostu. Po kolacji. Będziemy teraz jeść owoce przez najbliższy czas. A jak ktoś był, no to ponad milion za owoce to dużo, bo kanapkę można kupić sobie tam za 30 tysięcy. Także 1 300 000 to jest jakieś 50 euro. It's around 50 euro we spend, no?
50?
Yeah.
Not 15?
No, because it's million 350, 40, no? 3 million, it's 100 pounds.
Oh, yeah. Ah.
So we're gonna eat whole week, eh? <laughs>
Yeah. But it's just expensive, no?
If you think 10 euro for one packet of the
Yeah, but why he don't sell it as a 1 kilogram?
No dobra, zanieśliśmy rzeczy, zanieśliśmy owoce, swoje plecaki. I co zauważyliśmy też, nie polecam chodzić z plecakiem w ogóle w Wietnamie, bo tak jak chodzisz, to jeszcze luz jako turysta, ale jak już masz plecak na sobie, to już naprawdę próbują cię oszukiwać na każdym kroku, bo dzisiaj już mieliśmy kilka sytuacji, jak próbowaliśmy coś kupić, bo chodziliśmy z plecakiem, bo chcieliśmy do pralni. I jak widzą, że jesteś z plecakiem, to naprawdę nie są aż tacy Zbyt uczciwi, że tak powiem. Jest to jakieś takie rażące, bo tu nikt nie chodzi z plecakiem, tylko i wyłącznie ewidentny turysta, który nie ma pojęcia, gdzie jest i co robi. Także nie polecam chodzić z plecakiem. Przeszkadza to w jakimkolwiek targowaniu, kupywaniu, a nawet jesteś potencjalną ofiarą na oszustwo. A teraz zobaczcie, jak podlewają trawę w ogóle w Wietnamie. Jadą równo. Nie pierniczą w ogóle. Od razu samochody umyli, co tutaj stały. Czego chcieć więcej? Wszystko jest dbane o czystość, o zieloną trawkę. Wszystko jest jak ma być. <laughs> Udało nam się w końcu znaleźć ten bankomat, ale naprawdę bankomaty puste, nie wypłacają pieniędzy, w ogóle nie można było znaleźć bankomatu, żeby wypłacić hajs, bo tu ciężko zapłacić kartą w jakimś miejscu. Z godzinę czasu chodziliśmy, udało nam się, wzięliśmy te pieniądze. No i poszliśmy do tak zwanego szuszu restauracji, a ona zamknięta dzisiaj i nie zjemy żaby, więc nie wiem. Już jestem przemęczony, zajechany tym chodzeniem z tymi pieniędzmi. Idziemy gdzieś tam coś znajdziemy sobie. Nie wiem co, ale trzeba iść coś zjeść, się napić i tyle. Ła. A. Anyway, what a place for sitting.
I like to chill out
Klimaty pierwsza klasa. Po dłuższych spacerkach czy coś doszliśmy do wniosku, że siadamy gdziekolwiek. To po prostu zjemy kebaba w ogóle w Wietnamie. Nie pamiętam, kiedy ostatnio jadłem kebaba. When you last time eat kebab?
in Europe.
So long time ago.
Not even in Poland.
<laughs> No, we don't.
4 or 5 years ago?
Dobra, jeszcze weźmiemy sobie jakiś sok czy coś.
<laughs> No idea.
Nie mamy pojęcia, jak mamy zamówić. Zgadnijcie, co można by było zamówić. Czy coś wam coś przypomina? Jakaś ta nazwa do czegoś? No nie jest to walin.
I think it look like they more selling some milk tea.
Ślepo. Nie, yeah.
Yeah, just we just don't understand about this. <laughs>
<laughs> Do you have maybe just coconut?
Coconut.
Yeah.
Oh no, no, no coconut.
No, okay. Okay.
Yes.
For me, I don't know. Apple.
Apple.
Apple. Yeah, for me apple.
No sugar.
No sugar, no sugar, no.
You have mango, maybe?
Mango, yeah.
Yeah.
Mango smoothie.
Yes.
O.
Awesome. <laughs>
Udało się. <laughs> Yeah, good she's speaking. At least little, yeah, it's good.
Yeah. She also don't realize we don't understand.
<laughs> What a long day, huh? Dobra, także czekamy na naszego kebaba, na sok z jabłka i mango i będzie gitara. Zobaczcie, jaka szybka organizacja ustawiania stolików, żeby ugościć ludzi. Ciach, ciach, o, <laughs> ciach. To jest serwis w ogóle, nie ma to tamto. To nikt nie czeka na nikogo.
Kebab.
No taki kebab, takie panini, nie? Some kind of.
Yeah, more look like.
Good. Jestem już tak głodny i zmęczony, że jak będę potrzebował, to jeszcze jednego sobie zamówię i będzie dobrze. No, if we need it, we're gonna order one more and also gonna be good. No?
Actually, it's better. It's really like what you said, panini. It's more like baguette. Yeah, with the
No. Toasting with some meat, salad, no.
nice, nice.
Just 25, huh?
Yeah.
<laughs>
And they have some sesame. Not exactly kebab. And also this meat is very like light, not fat at all.
Okay. Okay, they grill this little different, huh?
Except for like panini.
Okay.
Mango smoothie.
Yeah, mango, huh? Tak wygląda smoothie mango.
I don't like mango, but I don't have any other <laughs> choice.
You supposed to say watermelon. You don't know what to say.
I know from.
<laughs>
But actually very good.
Huh?
Yeah, milky. It's not this mango what I know. Oh, oh yeah.
Nice, huh? They make well.
This mango smoothie I can do. So we have to eat everything in this area
Yeah. And we have to come in also on good timing, eh?
without backpack.
A, soczek jabłkowy bez cukru. Kurde. Zmrożony, pięknie zrobiony. Nie wiem, jak oni robią tak bardzo pyszne te soczki, co tutaj są, ale raj na ziemi. No dobra, to tyle. My tu zajadamy, pijemy. I tak mi już bateria siadła. Dokręcam to już tylko telefonem. Nie wiem, narka, do następnego.